Pierwsza faza play-off przeszła już do historii, a jej wynik nie przyniósł żadnej niespodzianki. W sobotę dziewiętnastego marca w Świeciu siatkarki Jedynki odniosły trzecie zwycięstwo z rzędu, wygrywając z Jokerem trzy do jednego. Gospodynie były w stanie nawiązać wyrównaną walkę tylko przez dwa pierwsze sety, wygrywając w drugiej odsłonie dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Wtedy też trener Aleksander Klimczyk wprowadził na boisko Karolinę Wiśniewską oraz Katarzynę Łubis. Dwa kolejne sety to już bardzo wyraźna przewaga aleksandrowianek, a w rezultacie zwycięstwo do osiemnastu i trzynastu.
Pierwsza runda playoffów za nami. Joker nie okazał się bardzo wymagającym przeciwnikiem. Trzy zwycięstwa jedynki. Jak ocenia pan szanse drużyny przed drugą rundą?
No na pewno przeciwnik następny będzie dużo y, cięższym przeciwnikiem. Nie wiem, czy to Pałac będzie, czy to będzie Toruń, ale ja posądzam, że to będzie Pałac, który będzie mógł się wzmocnić z dziewczynami z pierwszej ligi, czy z plus, z plus, plus ligi, bo one grają w sobotę, grają z Organiką i w niedzielę mogą dziewczyny do nas dać i mogą grać. Ale jeżeli myślimy o wejściu dalej do pierwszej ligi, to musimy to wygrać. Uważam, że dziewczyny są przygotowane na to, żeby grać do-, dobrze i uważam, że powinno być dobrze. No. Są zmotywowane bardzo. No.
W, trze- w trzecim meczu z Jokerem zabrakło już Judyty Szulc. Czy zdąży wykurować się do drugiej fazy?
No chyba jeszcze nie. Dopiero jak będzie gotowa, to posądzam dopiero na turniej finałowy. Jest to Achillesa ma, jest zapalenie i to dosyć poważna kontuzja jest. To jest nie to, że ma, to jest czas. Także te dwa tygodnie ona będzie miała zabiegi, bierze rehabilitacja i powinna za dwa tygodnie być już gotowa do treningów. No i dwa tygodnie wystarczy, żeby tam się przygotowała do, do gry.
Ostatnie treningi, ostatnie tygodnie to bardzo intensywne treningi. Czy w tym tygodniu bezpośrednio, ponieważ runda następuje zaraz po rundzie, będzie chwila wytchnienia dla dziewczyn, czy już do końca na pełnych obrotach?
Nie no, jest taki przygotowany cykl, taki sam jak był w tamtym tygodniu. W niedzielę miałem wolną, bo nie graliśmy. Gdybyśmy graliśmy w niedzielę, to by dzisiaj miałem wolne. Ale dzisiaj taki jest trening siłowy, jutro, jutro normalnie małe gry, jak zawsze robimy. W środę gramy sparring, może zagramy z U K S-em, może przyjść, zaczniemy z kimś albo między sobą i tak jest raczej pod względem taktyczno-technicznym. No i chcemy przygotować się już pod grę typowo pod zespół, który będzie z nami grał w sobotę. Czy to będzie Toruń, czy Pałac, nie wiem, mamy nagrania, mamy, wiemy jak z nimi grać, no tylko trzeba będzie ustawić dopiero w środę, w czwartek, jak technikę, taktykę na, na grę z nimi.
dwudziestego trzeciego marca po pięciu meczach wyłoniony został przeciwnik Jedynki w drugiej fazie play-off. To już ostatnia prosta przed turniejem mistrzów. Siatkarki U K S-u w walce o pierwsze miejsce zmierzą się z drużyną Pałacu dwa W S G Bydgoszcz. Siatkarki z Bydgoszczy pokonały w piątym meczu w Toruniu Budowlane trzy do zera i wygrały całą rywalizację trzy do dwóch.